Witam wszystkich serdecznie, ja jestem oczywiście Verbel, a to jest oczywiście Taern. Także trochę przesadziłem z tym, że będę wbijał jeden poziom dziennie, ale na tym filmie postaram się dobić ten czterdziesty piąty. No jest to dosyć kluczowy poziom, no bo chcę założyć ten smoczy gnat, który łącznie z punktami z poziomu da mi sto życia. No i wtedy otworzą się przede mną nowe możliwości. Stwierdziłem, że pokażę coś innego. Zazwyczaj pokazywałem wam po prostu instancje, bossy. Tym razem pokażę po prostu normalne, takie tradycyjne ekspienie, jak to w M M O bywa. Czyli po prostu na orkach. Dodatkowo być może, oczywiście to nie będzie tak, że ja wbiję te sześć tysięcy i skończę film. Prawdopodobnie spróbuję zrobić zadanie związane z orkami, ale prawdopodobnie no, skończy się to zgonem, bo zadania w tej grze niestety, bądź stety, jak kto woli, działają na takiej zasadzie, że zaczynasz zadanie, jest bardzo łatwo, fajnie, przyjemnie, idź pogadaj, idź zabij pięciu bandytów. No i nagle pokazuje się boss, który ma pięć sześć tysięcy życia, przynajmniej na moim poziomie. No i taki boss zabija cię na dwa trzy ciosy. Także prawdopodobnie jeżeli spróbuję zrobić to zadanie, no to film zakończy się właśnie w taki, a nie inny sposób. Zresztą ten czterdziesty piąty poziom to ja już mam za chwilę. Bardzo fajnie się tu expi tak naprawdę na tych orkach. Wiem, że na następnej mapie jest więcej grupek, z tym, że dużo osób tam łazi. No i nie ukrywam, że z czteroosobową grupką mam problem. A w sumie bardziej mój kruk ma problem. Także dobra, ile tu jeszcze do poziomu? No, czterysta, czyli bardzo szybko leci. A zadanie, o którym wspominałem, jest to... To. Zabij lidera orków, Trhanga i... I w każdym razie coś, bo ucięło. No ale mniejsza o to. Tutaj chyba ktoś... Też mnie to denerwuje, że takie przychodzą tutaj sześćdziesiąte, siedemdziesiąte poziomy. Tak w ogóle dzisiaj się nie zakręciłem. No tak naprawdę najgorsze, co można dostać, to są eliksiry. No bo dostajemy... No ile? Ja dostaję między dwanaście a trzydzieści chyba. To już lepiej dostać pięć platynowych kluczyków. No i sobie otworzyć skrzynki, dostaniemy jeszcze więcej eliksirów. Także to jest trochę według mnie słabe, że te eliksiry tutaj wypadają. No zobaczę coś na kolejnej mapie. Mm, tutaj mamy dwóch orków. Tutaj mamy też te tygrysy. Kiedyś miałem z nimi problem. Może nie będę rzucał inkantacji.
Bo tak naprawdę nie muszę. Wychodzi na to samo mniej więcej. Czyli dobra, potem będę miał poziom. Cofnę się na chwilę, żeby założyć broń. Bo jeszcze mnie ktoś ubije i jakimś pechowym cudem mi wypadnie. Dobra, piękny dźwięk oczywiście wbicia poziomu. A gdzie tu jest wyjście? Coś nie mogę nacelować, dobra. Mamy wyjście, czyli tak. Każdy poradnik mówi, żebym miał siedemset życia chyba na pięćdziesiątym piątym poziomie. Ja się już do tego zbliżam coraz bardziej. Jeden muszę dać w moc na pewno, żeby założyć w ogóle ten smoczy gnat. Umiejętności sobie zbieram. Tak naprawdę nic teraz nie potrzebuję. Stwierdzę później, w co je dodam. Także zak- aha, smoczy gnat muszę w ogóle... Zapomniałem, że muszę go naprawić. Dobra, mniejsza o to. Także chwilę sobie jeszcze, nie wiem, po ekspie. I spróbujemy się udać na tego bossa. Tutaj jakieś jednoosobowe grupki to... Nawet nie grupki. To można poubijać darmowe doświadczenie. Całkiem właśnie sporo dają. Tak naprawdę taki jeden daje mi niewiele, aż tak mniej niż na przykład grupa żabek na instancji z ropuchą. Więc tak naprawdę fajnie się tu expi, tylko że bardziej nocą. No bo w dzień tutaj dużo osób siedzi. Tu jest jakiś uruk. Nie zauważyłem. Tego szamana chyba pierw lepiej wypierdzielić. Oczywiście kruk zaatakuje uruka. I niestety dostałem debuffy. I niestety prawdopodobnie ginę, tak? Bo oczywiście moja postać nie trafiła. Dobra, nie ginę. Ale może zrobimy coś takiego, żeby się zabezpieczyć przed tym urukiem. Dobra, no chyba raz trafię, prawda? siedemnaście procent, ale trafiłem. Ten uruk w ogóle bije mnie mniej niż normalny ork. Czasami mnie po dwieście potrafił trzepnąć. tysiąc dziewięćset doświadczenia, dobra. Czyli z tego co wiem, ten bosik jest tutaj. No ja go prawdopodobnie nie zrobię, nie oszukujmy się. Ale spróbować mogę. Przynajmniej to urozmaici film. Prawdopodobnie będę i tak potrzebował pomocy z tymi zadaniami. Dobra, może użyję eliksirów i tak mam ich pełno. Jeszcze od ropuchy dostałem tutaj. Nie będę was zanudzał ogniskiem. Tutaj w ogóle ktoś siedzi, pięćdziesiąty ósmy poziom. Może zdajemy kruka na sekundę dosłownie.
Znaczy ja w ogóle jestem w stanie... Co to jest? Trzech orków, znaczy dwóch orków i uruk. Tego jednego może sobie tutaj zdejmiemy. A, może z inkantacją. No serio, no siedemdziesiąt dziewięć procent i nie trafiłem. Jak ja tą grę uwielbiam za procenty, nie? Zresztą dużo osób z tego co widziałem ma takie problemy na czacie. Ale on tam wlazł chyba, nie? To chyba mnie nie ubije. Mam nadzieję. Czyli on jest w namiocie, ten boss. Dobra, no spróbujemy. Założę kruka, w sumie trudno. Jak zdecyduje się mnie ubić, to niech mnie ubija. Dobra, czyli oni mnie zaczepią, no to było oczywiste raczej. Dajmy może coś takiego. Tutaj też pozmieniamy. Tutaj raczej wszyscy będą atakować wręcz. Na szczęście debuffa nie trafili. No i niestety musiał przeżyć na dziesięciu życia. Czasem strasznie ta gra jest chamska. Ale dałem trzy w obronę, więc przeżyję. Dobra. No oczywiście kruk musi tego, co ja zaatakować. Jeszcze wszystkie te łajzy muszą też mnie atakować. Teraz jest pytanie, czy ja w ogóle jestem w stanie tę walkę przeżyć. Ale chyba tak, nie? Ledwo, bo ledwo, ale jakoś się udało. No, to bossa na pewno nie zrobię. Nie ma nawet takiej mowy. trzy tysiące doświadczenia, bardzo ładnie. Dobra, szybko tutaj eliksirami, zanim jeszcze mnie ten chłop, co to był, dojedzie. Dobra, no ci mnie pewnie zaatakują, nie? Oczywiście trzech szamanów. Teraz trzeba szybko poprzestawiać. W ogóle co, oni będą mnie z ataku dystansowego, nie? No w sumie dobrze, że kruk atakuje tego. W ogóle co tutaj się wydarzyło, to też nie mam pojęcia. Oni mnie urokami tyle natrzaskali? Dobra, narzucają nam jakieś debuffy, ale żyję. Dobra, jeden zginął. Po prostu ładujemy go i tyle. Nie wiem tak naprawdę, co, jakie mam na nich ustawiać obronę, ale... cztery tysiące doświadczenia, no po prostu bomba. Tylko pytanie, czy ten chłop mnie tutaj nie zaatakuje. Ale chyba nie. Ale zaatakują mnie ci orkowie. Dobra. Dobra, skupię się po prostu na tym szamanie. I później mogę bronić się wręcz. W ogóle jak kruk stoi z życiem, bo ja tutaj się tak leczę tymi eliksirami. A kruk jeszcze mi tutaj zaraz się wywali. Po dwieście dostaje. Także na pewno będzie trzeba zaraz odpocząć.
Oczywiście nie mogę trafić. No dobij go, dobij go. Dobra, pięknie. Dobra, w ogóle co to jest ta surowizna? E, gdzie jest ta surowizna? Mm, nie, znaczy, domyślam się, że gdzieś to można sprzedać, nie? No bo po coś ten przedmiot musi być przecież. Dobra, stoję przed wejściem. Odpoczniemy, pójdziemy na bossa, zobaczymy. Znaczy to nie jest boss, ale... A, coś pewnie pokroju, bo pewnie ma parę tysięcy życia. To jest w ogóle jakaś, jakieś wejście do namiotu. To jest namiot w ogóle? A nie, to jest wejście do namiotu, dobra. No to idziemy, zobaczymy. Czy to jest ten chłop tutaj, nie? dwudziesty piąty poziom ma. No proszę. Przecież to jest jakiś cie... Aha, dobra. Czyli to było na takiej zasadzie, że ciężej w ogóle dostać się do tego bossa, niż go ubić prawdopodobnie. Chyba że nagle zaraz się pojawi jakaś magiczna obstawa. Dobra, no chłop ubity. Zabierz kilof ze skrzyni. Gdzie jest ta skrzynia w ogóle? Aha, tutaj, dobra. Teraz jeszcze trzeba się stąd wydostać. No i oczywiście się porespili. Nie wiem tak naprawdę, czy wam już to pokazywać, bo to też nie ma tak naprawdę jakiegoś wielkiego sensu. Zrobię coś takiego, bo oni mnie tam urokami dosyć mocno bili. W ogóle tam jest czteroosobowa grupka, więc ja nie wiem, czy ja stąd wyjdę w ogóle. Rzucili na mnie dużo debuffów, więc... No. Nie zmniejszyło to jakoś szansy na trafienie, więc jest ok. Dobra, może pójdę bezpiecznie i zabiję tego. A przynajmniej spróbuję. Czyli fajnie, bo trochę doświadczenia na pewno wpadnie. Domyślam się, że to już jest kompletny koniec zadania. Fajnie jakby się udało też dostać, znaczy dostać, pokonać tę wilczą sukę. To jest zadanie oczywiście, żeby nie było, że tutaj przeklinam. Dobra, idziemy, póki on się tutaj leje z kimś. Może, dobra, ten mnie chyba nie zaatakuje, więc mogę sobie z tym krukiem chodzić. Cofnę się na poprzednią mapę. I to będzie koniec. Może po drodze ktoś mnie ubije, to będziecie mieli atrakcję. Dobra, no, tutaj chyba już mnie nikt nie zaczepi. Ciekawe, czy będzie tygrys. No jest tygrys. Dwa tygrysy. No. Także to może być ten moment mojego, że tak powiem, zgonu. Tygrys biały to jest jeszcze jakiś. Czy to nie jest ten szablozębny, co tam dawałem sobie z nim radę? Trochę to będzie przykre, jak zginę na sam koniec.
Po sto trzydzieści osiem, no tragedii nie ma, ale... No i oczywiście muszą się oba na mnie rzucać. Domyślam się, że zginę od trutki, nie? Nie wiem czemu, ale mam właśnie takie przeczucie. No atakować mnie raczej nie będą z dystansu. Dobra, no i zginąłem. Dobra. Także mniejsza o to, ile tracę. pięć tysięcy doświadczenia nie jest tak źle, ale w ogóle dodatkowe złoto, a straciłem więcej doświadczenia. Także to by było na tyle. Trochę szkoda, że tak się skończyło. Mogłem sobie odpocząć na spokojnie, zakończyć odcinek, po prostu odpocząć. Ale przynajmniej jakoś na koniec możecie się pośmiać. Także ja wam dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.